Po opuszczeniu synagogi Jezus przyszedł do domu Szymona, a wysoka gorączka trafiła teściowę Szymona. I prosili go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała, uzdrowiona, i usługiwała im. O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do Niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Także złe duchy wychodziły z wielu miejsc, wołając: Ty jesteś Syn Boży, lecz On je gromił i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że On jest Mesjaszem. Z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne, a tłumy szukały go i przyszły aż do niego. Chciały go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich. Lecz on rzekł do nich: Także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. I głosił słowo w synagogach Judei. Dostajemy dzisiaj naprawdę przepiękne słowo. To słowo ma przynajmniej kilka takich punktów, które mnie osobiście bardzo mocno dotknęły. Pozwólcie, że zatrzymamy się nad kilkoma tylko dla mnie bardzo ważnymi momentami. Jesteśmy w czwartym rozdziale Świętego Łukasza. Warto ten fragment czytać i tak to dzisiaj czynimy w Lectio Continua w Kościele. Czytamy po kolei te fragmenty Świętego Łukasza. Najpierw pokazujące to, że Pan Jezus nie był przyjęty przez swoich w Nazarecie. Potem ten moment wczorajszy, kiedy jeden człowiek opętany przez złego ducha, ten moment, kiedy zły duch wyznaje: Ty jesteś Synem Boga, Ty jesteś świętym Boga, wiem, kim jesteś. I moment, kiedy Jezus mówi: milcz, dzieje się to w Kafarnaum, w synagodze. A dzisiaj widzimy, że słowo Jezusa ma dalej moc. Jezus idzie do domu Szymona. I to jest pierwsza rzecz, która mnie osobiście bardzo mocno dotyka, bo Jezus uzdrawia ją słowem. Po raz kolejny widzimy to, jak bardzo ważne jest słowo Jezusa. Słowo Jezusa ma moc nie tylko egzorcyzmowania, ale też ma moc uzdrawiania.
Niektórzy złośliwi powiedzą, że ten cud nie chwali się Panu Jezusowi. To jest jeden z tych cudów, które Panu Jezusowi się poczytuje do tych, które nie są chwalebne, nie? Że uzdrowił Piotrowi teściową. No, można by powiedzieć, że ostatecznie w tym widać dobro, że ta teściowa ostatecznie gdzieś tam im usługiwała. Natomiast co jest ważne i co jest piękne? Ważne i piękne jest to, że Słowo Jezusa ma coraz większą moc, że Jezus nie traci na sile, że Jezus, i to jest też przepiękne, wychodzi z synagogi, idzie do domu, że Słowo Jezusa ma moc w synagodze, ale także poza synagogą. To znaczy, to jest dla mnie bardzo osobiście ważne, że możemy mocy Słowa Jezusa doświadczać wszędzie, że Słowo Jezusa ma wszędzie taką samą moc, że Słowo Jezusa ma wszędzie taką samą siłę. Nie tylko w Kościele słowo, które czytamy, nie tylko idąc do Kościoła doświadczamy mocy Słowa, ale także możemy doświadczyć we wspólnocie, w pracy, w domu. Pan Jezus pokazuje, idzie do domu, wychodzi ze świątyni. To znaczy moc Słowa Jezusa nie ogranicza się do murów kościelnych. To jest coś, na co często my bardzo chorujemy, nie? Że my mamy Słowo i to Słowo działa tutaj, nie? I przyjdźcie, będzie się działo u nas, tak? Bo tylko u nas się dzieje, nie? Słowo Jezusa dzieje się także poza murami Kościoła. Nie? To jest bardzo ważne, o czym często zapominamy. Jezus nie przestaje być mocny poza Kościołem. My jako chrześcijanie, my jako ci, którzy jesteśmy jakoś w świątyni, nie? Jesteśmy jakoś związani ze świątynią, tak? Którzy mamy właśnie proklamować to, że moc Jezusa jest tak samo tutaj silna, jak poza Kościołem, tak? To znaczy, trzeba to dobrze zrozumieć. Słowo Jezusa jest mocne wszędzie. Jezus jest mocny wszędzie. Trzeba nam o tym przypominać i trzeba do tego wracać. To jest pierwsza rzecz, która mnie się bardzo podoba. To jest pierwsza rzecz, która jakoś mocno dotknęła mojego serca. Druga sprawa to jest to, że Jezus uzdrawia tę kobietę, że Jezus uzdrawia teściową Szymona. W jaki sposób? Rozkazuje gorączce. Znowu słowo Jezusa ma moc. Gdybyśmy przeczytali ten fragment w przekładzie Marka, to jest tak, że Pan Jezus najpierw dotyka się tej kobiety. To nie jest tak, że święty Łukasz naraz mówi, że Pan Jezus ma większy dystans do teściowej i że boi się na przykład zarazić, nie? Dlatego jej nie dotyka. Łukasz chce podkreślić, słowo Jezusa ma ogromną moc. Pan Jezus rozkazuje gorączce. Pan Jezus rozkazuje gorączce, żeby odeszła. I ostatnia rzecz, która mnie bardzo uderzyła w tej Ewangelii, jest taka, że popatrzcie, po raz kolejny także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś Syn Boży.
Dlatego powiedziałem, że trzeba by czytać tę Ewangelię od początku czwartego rozdziału, bo ona się wtedy układa w pełną całość. Otóż pamiętacie, że w Nazarecie Pan Jezus przychodzi do swoich. Pan Jezus, pierwsze wystąpienie, przepiękne wystąpienie w świątyni, kiedy czyta słowa proroka Izajasza. Ludzie oczywiście cały czas są zachwyceni Jego słowem, tak? Czy w Nazarecie, czy w Kafarnaum, ale ostatecznie wszystko kończy się jakimś fiaskiem. Popatrzcie, Nazaret, Pan Jezus przychodzi, mówi: dzisiaj na waszych oczach spełniły się słowa proroka Izajasza, które przed chwilą usłyszeliśmy. To Jego przepowiadanie, ta prawda, którą Pan Jezus mówi sam o sobie, kończy się tym, że Jezus zostaje wyrzucony przez swoich niemalże zepchnięty, niemalże zabity, nie? Tak kończy się Jego pierwsze wystąpienie, tak kończy się Jego pierwsze kazanie. Jezus jest przez swoich odrzucony i to w sposób taki naprawdę bardzo mocny, bardzo silny, że chcieli Go strącić, chcieli Go wyrzucić, nie? Jak się wyrzuca kogoś na twarz, nie? Pokazać, jesteś nikim, jesteś synem Józefa, znamy cię od podstaw. Tak się kończy pierwsze proklamowanie prawdy Jezusa o samym sobie, kim ja jestem. Dalej Pan Jezus, tam jest takie jedno słowo, że zszedł do Kafarnaum. To słowo zszedł, ono jest niezwykle ważne, bo oczywiście Nazaret znajduje się, miasto znajduje się w górach, nie? Znajduje się wyżej. Pan Jezus musiał pokonać fizycznie drogę, pewien dystans, musiał zejść do Kafarnaum, które znajduje się nad Jeziorem Galilejskim, a Jezioro Galilejskie znajduje się w depresji, nie? Minus chyba 150 metrów pod poziomem morza. Ale w tym słowie, że musiał zejść, musiał zejść, kryje się coś więcej. To znaczy, to nie tylko było takie rzucenie Jezusa na twarz, tak? Jesteś nikim, chcemy cię zepchnąć, nie? Jezus nie czuł się tylko zmieszany z ziemią, nie? Ale zepchnęli go pod poziom ziemi. Pod poziom ziemi. I co się dzieje? Pan Jezus idzie do Kafarnaum. Wczoraj czytaliśmy ten fragment Ewangelii, był przepiękny fragment, kiedy jeden człowiek opętany w tym Kafarnaum, przez jego usta zły duch, demon mówi: wiemy, kim jesteś, jesteś świętym Boga. Przepiękne wyznanie wiary, przepiękne słowo, nie? Przepiękna wiedza, nikt nie wie więcej niż diabeł o Bogu. Nie? Pan Bóg pokazuje w tym fragmencie Ewangelii, że wiedza nie wystarczy, żeby głosić słowo, dlatego Jezus mówi: milcz. Nie? To nie jest, nie masz słowa, nie masz co powiedzieć, milcz. Możesz mieć przed swoim nazwiskiem wypisane różne tytuły, ale jeśli nie masz w sobie Ducha Świętego, po prostu milcz. Nie masz nic do powiedzenia. W naszym życiu są takie momenty, kiedy nie przemawiamy ze dobrego Ducha, kiedy nie przemawiamy ze Świętego Ducha, kiedy jesteśmy związani z duchem nieczystym, kiedy jesteśmy związani z duchem tego świata, kiedy jesteśmy związani z demonem poprzez grzech, wtedy Pan Jezus mówi, nie masz słowa, wtedy właśnie milcz. I co się dzieje? Bo dzisiaj Pan Jezus przychodzi do domu teściowej Szymona, przychodzi do domu Szymona, uzdrawia jego teściową I znowu przynoszą do Niego wielu chorych. Znowu Pan Jezus uzdrawia, ale złe duchy po raz kolejny mówią: Ty jesteś Syn Boży. Już nie jeden, nie? Ale jest ich coraz więcej. Mówią: wiemy, kim jesteś. Zły duch ma naprawdę ogromną wiedzę o Panu Bogu. Takiej wiedzy nie ma nikt z nas o Jezusie. Więc On naprawdę wie, kim jest, ale Jezus ciągle mówi mu to samo. Lecz On gromił je i nie pozwalał im mówić. Czyli ciągle Jezus mówi: milcz. Jezus ciągle mówi: milcz. To nie jest ten czas, nie masz prawa mówić o mnie. Nie masz nic do powiedzenia. Możesz mieć wiedzę, ale nie masz nic do powiedzenia. To jest bardzo ważne, myślę, dla nas też, którzy chcemy przepowiadać Słowo, którzy chcemy żyć Słowem. Jest ważne, w jakim duchu my dzisiaj przepowiadamy Słowo. Jest ważne to. To jest też słowo, które mówi o rozeznawaniu duchów. To jest słowo, które mówi o rozeznawaniu duchów. Warto dzisiaj sobie usiąść w ciszy swojego domu, popatrzeć na Jezusa, który przychodzi, który uzdrawia, który dotyka cię słowem z mocą. Warto jest też zobaczyć siebie i zapytać się, czy mam dzisiaj prawo mówić o Jezusie. Czy ja jeszcze potrzebuję oczyszczenia wewnętrznego? Czy potrzebuję skorzystać z sakramentu pokuty pojednania? Chcesz iść na ewangelizację? Chcesz człowiekowi drugiemu nieść pocieszenie? Chcesz mu zanieść Chrystusa? Chcesz mu zanieść Ewangelię? Jest pytanie o to, na ile jesteś dzisiaj w Duchu Bożym. Jest pytanie o to, na ile jesteś w Duchu Bożym. Bardzo często myślimy sobie tak: pójdziemy zanieść ludziom kerygmat, będziemy im głosić Jezusa, będziemy im głosić Słowo Boga. Co trzeba zrobić? Trzeba najpierw usiąść i zastanowić się, czy jestem z Jezusem pojednany, czy mamy tego samego Ducha. To słowo naprawdę nas bardzo mocno może nieraz dotknąć, to słowo może nas bardzo dzisiaj porazić. Warto jest w ciszy swojego domu zrobić sobie taki rachunek sumienia, na ile jestem zjednoczony z Jezusem, na ile prawo mam przepowiadać, na ile mam prawo doświadczać mocy Słowa Jezusa. Dlaczego nie doświadczam mocy Słowa Jezusa w życiu? Dlaczego moje przepowiadanie nie przynosi owocu? Warto jest zapytać również o to. Być może odszedłem od Jezusa. Być może i ja dzisiaj powinienem usłyszeć słowo trudne, słowo milcz, ale słowo, które jest słowem mówionym przez Jezusa zawsze słowem pełnym miłości, słowem, które egzorcyzmuje, słowem, które uwalnia. Bo Pan Jezus każdego z nas chce uczynić głosicielem dobrej nowiny. Nasze życie chce uczynić miejscem, w którym wciela się dobra nowina, wciela się dobre słowo. Jest tylko pytanie, czy my pozwolimy Mu na to, żeby Jego słowo rzeczywiście w naszym życiu przynosiło plon obfity. Z całego serca Wam błogosławię i niech się spełni, niech się stanie to słowo w Waszym życiu. Niech moc słowa Jezusa dotyka i przemienia codzienność Waszego życia. Błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.